Cześć, to Jędrek Waszkiewicz z bloga fitnessowiec kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak urozmaicić pompki, dziesięć rodzajów różnych pompek. Pompki normalne. Ręce rozstawiamy nieco szerzej niż szerokość barków, stopy złączone. Pompki szerokie. Ręce rozstawiamy najszerzej jak się da, tak żebyśmy byli w stanie jeszcze wykonać pompkę, a nogi cały czas trzymamy złączone. Pompki wąskie. Ręce układamy jak najbliżej ciała, tak żeby łokcie niemal stykały się z tułowiem. Pompki diamentowe. Dłonie kierujemy do siebie, a palce wskazujące niemal się ze sobą stykają. Pompki na pięściach. Zaciśnij dłoń w pięść i całość oprzyj na ziemi. Najlepiej nie na całej pięści, tylko na dwóch pierwszych kostkach. Pompki przód-tył. Jedną rękę wyciągamy do przodu, a drugą nieznacznie cofamy. Pompki do boku. Nogi cały czas pozostają w tym samym miejscu, natomiast ręce kierujemy na bok, na jedną stronę jak najdalej możemy. Pompki na jednej nodze. Zakładamy jedną stopę na drugą i utrzymujemy całe ciało tylko na jednej nodze. Pompki nogi szeroko. Rozstawiamy nogi na szerokość naszych dłoni. Pompka z ciosem. Po wykonaniu pompki oderwij jedną rękę od ziemi i wykonaj nią cios w poziomie.